Siema.
Siema, dzisiaj nagrywamy odcinek z Marcelem, jak gram 1v1 na bio z Grzegorzem.
Będzie to nowy członek, bo już było ogłoszone, że to nowy członek, ale coś się zbagowało.
Ale nie mogliśmy nagrać tego.
Coś się zbagowało znowu z telefonu, ale to jeszcze będzie do ogarnięcia. Wejdźcie sobie na bio i zaraz się widzimy. Dobra.
Już jesteśmy.
Do którego wchodzisz?
Ja do złotego chyba. Myślę nad czerwonym.
To dawaj, wchodźcie,
Się wysłowić nie mogę.
Bio, zapraszamy na mapę, bardzo fajna.
Za 30 sekund zrób cięcie.
Aha, dobra. Dobra.
Dobra, już. Już jest dobrze.
O, dobre bronie masz. Jezu, jakie fajne bronie masz.
Wszędzie są jakieś złote.
No to bierz.
Się staram wybrać jak najlepsze. No to co to za łuk? To jest boom. To jest...
To jest bum bum.
Nie, to nie jest boom.
To bum bum.
To jest mechaniczny łuk wybuchowy.
No to bum bum.
Nie.
No to zobacz sobie.
Bum bum inaczej wygląda.
No to sobie strzel.
Wiem jak strzela. Ale to nie jest boom łuk. Boom łuk inaczej wygląda.
Mhm. Myślałem, że o ten ci chodzi. Dobra, tam. 1v1. Kto tutaj wygra teraz? Mogliście już zauważyć u nas na tym kanale, że doszedł ten nowy koksu. Nie wiem, już powinien być 1v1. Nathan, 1v1 Nathan i ten koksu właśnie. Wstawialiśmy jeszcze z tym koksem Skybase'a, co robił. Drugie miejsce zajął. Taki mini, bo po prostu sobie zobaczyłem, jak Skybase'a robi. Jestem taki wykończony, bo musiałem to wszystko montować. To też zapewne będę musiał.
Aha.
A no tam będę musiał to jeszcze montować.
A co będziesz z tego montował?
No nie wiem, jakieś coś się doda tam, nie? Zawsze, bo nie będziemy takiego czegoś tylko wstawiać, co nie? Jeszcze jakieś zbliżenia poddaję.
Do złotego teraz pójdę.
Będzie trzeba zbliżyć na przykład, żeby wiesz, żeby lepiej było widać.
Jezu, znowu. Teraz sobie wezmę to. Bomby dla wykrętów nie biorę. Bo wtedy będę wykrętem.
Wykrętem?
No, jak wezmę bombę dla wykrętów. To jest tak, ja to. Dobra, to wyrzucam, bum, wolę to. Coś jeszcze? Nie chyba.
Ja na razie niestety nie gram, ale będę grał jeszcze. Uuu, no, Nathan. Co ty robisz tutaj? Dostał, co nie? Nie.
Słabo. Dostał? Tak, dostał, został.
O, ale dostaję tam.
Ale dostałeś?
O. Niestety Nathan wygrał.
Grzegorz spadł. I tak bym chyba wygrał, bo mu dużo z tym łukiem zadałem.
No.
Dobra, teraz jaki jest łuk? Oh yeah.
Śmierdzi bomba, śmierdzi bomba.
Jezu, jak on się tam rozbudował.
Jak tutaj klikasz?
Jezu, bo się wkurzyłeś.
Zobacz, ile runda, za niedługo też będziemy musieli kończyć, żeby to można było wstawić łatwo.
Ile minut?
5,79 jest teraz.
5 ile?
No, teraz jest 5 minut i 34 sekundy.
Okej.
<laughs> Co jest, Grzegorz? Czemu ty tak ciągle padasz?
Nie wiem.
Czyli tak naprawdę nie będę tutaj musiał dodawać tych dźwięków, bo on co chwilę pada, nawet go nie strzelasz.
Nawet teraz nie trafiłem.
Pójdę. Ciekawe, jak ten filmik nam wyjdzie.
No.
Jakby tutaj wziąć. Biorę. No.
Nawet weź go trochę traf w końcu. Znaczy trafiłeś go.
Jezu!
Ule się wybudował.
Chcę być taki jak mój brat.
No dostałeś trochę.
Lol. Nie!
Oh my gosh.
Wow.
Weź do ręki szwagra.
Szwagra?
No, rybę.
Po co?
No, no zobacz. Weźmiesz?
No co?
Zobacz, szwagier. <laughs>
Się ciągle buduje.
No.
Jej. Jezu! Co on tam robi?
Ty nie kolapsujesz. Gdybyś kolapsował, to... O, ciekawe co wypadnie. Co wypadło? Co wypadło?
Słabe.
To co już masz, nie? To fioletowe.
No. Gdzie ty?
No, siedzi tam. To by mógł?
Nie, to nie był łuk. Łuk od razu wybucha.
A, no tak. Jezus.
Ten wywołuje eksplozję, a tamten od razu wybucha.
Tylko 3 dni nie grałem, już tak nie umiem. Już tak już nie gram. Znaczy gram. 3 dni tylko nie grałem, już ten. Już tak nie czaję w ogóle.
Muszę chyba na leczenie wygrać.
No chyba.
On się ciągle
Chyba żebyś go skolapsował, ale ty nie kolapsujesz.
Nie.
Dawaj, skolapsuj raz. To będzie twój pierwszy w życiu.
Nie pierwszy.
No dobra, dawaj tam, będzie fajne ujęcie.
Nie mogę.
Kurna, szkoda. No to przegrasz w takim razie.
Mam trzy rybki.
To co, ale fajnie, fajnie by było, gdybyś go skolapsował.
Zrobię tak, no.
Jezu, to takie nudne teraz będzie. Dawaj, weź tam do niego wal.
Nie mogę, bo mu powiedziałem, że nie będę kolapsował.
No to, ale nie kolapsuj, Boże. Komu to będzie się chciało oglądać, jak tutaj się nic nie dzieje?
Zaraz się będzie działo.
No to strefa się przesuwa, dawaj, wal.
Nie mogę.
No, Jezu. No i zginął, Jezus.